Cześć, witajcie z tej strony Dragon, witam was bardzo serdecznie na Wschodnim Rolniku. Jak sami możecie zauważyć, mamy swój samochód. Mamy Golfa pięknego, e, przypominającego praktycznie tego z takiego fajnego serialu, e, bardziej filmu niż serialu, ale ci co są w kinematografii to wiedzą, o co chodzi. Także mamy swojego Golfa, mamy swój samochód, na pewno nas tutaj u nas zagości na długo. E, kosztował mnie, o ile dobrze pamiętam, dwa dwieście? dwa trzysta? Coś takiego. E, w dobrym stanie, silnik po remoncie. Mam nadzieję, że tam nie ma gdzieś tam silikonu czy coś. Ogólnie stan jest dobry, nie mówię nie, ale tam jest parę rzeczy do poprawek. E, ale dzisiaj jest taki troszeczkę dzień e, napięty, bo jedziemy odebrać e, w końcu ciągniki e, z sąsiadem. Także ja se, o Jezu, w choinkę żem wlazł. Ja se wsiadam e, do środka. Dobra, tutaj odpalamy maszynerię. No, pięknie chodzi. Dobra, ja sobie zapalam światełko i lecimy sobie już do sąsiada. Sąsiad podobno ma jakąś wypożyczoną e, lawetę. Dobra, lecimy. Cyk. No i tutaj, no naprawdę, no do tego samochodu nie ma co się przyczepić. Po prostu jest idealny i do miasta, i na pole. Chociaż na pole mi nawet szkoda o tym golfiakiem jeździć. Ale za takie pieniądze to nawet jeszcze pół baku mam zalane. Także sami widzicie. Albo jest po przepsuty ten pływak w zbiorniku, ale to już miesza z tym. Dobra, lecimy do sąsiada. A, przepalimy gulfa. Tu jest taka hopka, to se tu zwolnimy. O, o sąsiad. Matko Bosko Częstochowsko, coż to kurna sąsiad wymyślił. Dobra, sąsiad. O, siema sąsiad, chodź tu.
Czekaj, bramę zamykam.
Dobra. O coś, a już, już myślałem, że kurna zas zaspawana jest ze starości.
Spokojnie, to, to trzeba skopa.
No dobra, dobra.
Sąsiedzie.
No,
A co to za zielone Lamborghini tutaj przyprowadziłeś?
no Lamborghini to po pierwsze, ale panie. Ach, to jest po prostu majstersztyk niemiecki. O ty, stój, gdzie mi, nawet sam jedzie, widzisz? Lepsza niż Tesla, słuchaj.
Widzę.
E, dobra, sąsiad, ty wiesz, y, gdzie my jedziemy, nie? Tam na jakiś P G R mówiłeś.
No i o, ja już tam mi zapłaciłem.
No dobra. Dobra, dobra.
Teraz pojadę odebrać.
Dobra, wsiadaj sąsiad i prowadź.
Jo. Halo, halo, słycha mnie?
Dobra. Słycha, słycha. Dobra, my sobie...
Jest wszystko działa. A wajka.
Sąsiad, skąd ty żeś wytrzasnął, kurna, taką ciężarówkę?
Sąsiad nie pyta się skąd, tylko jadymy!
O Jezus Maria, sąsiad, wolniej. Bo ja nie będę nadążał. Ua!
O, cię panie, dobra, lecimy. Nie śpimy. Ogólnie sąsiad e, tak, kupił sobie już e, ciągniki. Nie są to nowe, bo wiadomo, używane. Aczkolwiek mimo wszystko... E, Jezus Maria, kierunki to gdzie? Sąsiad! Oj, <gasps> mój Jezu, kochaniutki!
Spokojnie.
Ja...
Sąsiad.
O matko i córko.
Trzeba się pozbyć pewnego osobnika, który jedzie między nami.
<laughs> Nie, sąsiad, nie hamuj, jedź po prostu, jedź po prostu szybciej, ja go wymina. Bierem go, kurna, gulfem. I lecimy. E, sąsiad odbiera dwa ciągniki. E, ciągniki, no powiem wam, że... Oj, e! Jasny gwint. Jakie to... Jasny gwint. A tu nawet popatrzył, czy coś jedzie? Nie, nawet nie popatrzył. Dobra, nieważne. Sąsiad, ty masz takie kierunki w tej naczepie, że ja cię chyca.
No wiem, luksus, co nie?
Normalnie. Ja nie wiem, skąd ty żeś ten sprzęt wyczasnął, najwyżej mi też będziesz musiał pożyczyć. Dobra, czwórkę mu zapinamy. Trzeba gonić sąsiada. E, także co? E, z całej trasy nie będziemy was tam zanudzać, bo to nie ma e, najmniejszego sensu, aczkolwiek jak będziemy już na miejscu, będziemy dojeżdżać, no to się e, włączymy i sąsiad. No i mordki co? My już jesteśmy tutaj w okolicach tego P G R-u. Mam nadzieję, że nie zgubimy się. Sąsiad, sąsiad!
Halo, halo.
Ty, wiesz gdzie jechać? <laughs>
Mniej więcej.
Mniej więcej? No to jak tam uważasz, nie? A już zabudowanego nie ma, ty!
Dopiero powoli tutaj jadę.
Zabudowanego nie ma, to możesz tam, wiesz. W miarę...
Ale to właśnie było gdzieś. To właśnie jakoś tak to było.
Kurna, sąsiad. Nie denerwuj mnie, bo ja też mam czas.
Ja...
Ja muszę, ja muszę rzepak zasiać, chłopie, w tym sezonie jak ja rzepaku nie zasieję, to ja zbankrutuję. No.
Spokojnie, najwyżej jak nie zdążysz, to na dwa będziemy.
No, dobra, dobra, mhm. Już ja to widzę.
Za paliwo mi potem odpłaci.
No, <clears throat> ty, gosociu, ty mnie nie denerwuj. Nawet. No, tylko żebyś kurna nie przejechał, ty.
Kurde, gałęzie takie.
No właśnie, dobrze, ja mam niskiego gulfa. A dobra, ty tu.
Czekaj. G P S niby mówi, że na tą polną trzeba wjeżdżać.
No. G P S kurna działa na polnych drogach?
Coś tam jest.
O, ja cię chyca. Czekaj. Trójka, ej, dwójka. Nie, jedynka. Dobra, cyk. No, ogólnie mordeczki tak. Yy, ja na chwilę obecną mam ciut pieniędzy, aczkolwiek no ja pewnie na ziemię sobie kupię jakiś ciągnik z tego względu, że no po prostu na chwilę obecną mnie nie stać, no muszę też posprzedawać jeszcze pszenicę. Zajęć mi już pieniądze dostałem. E, mam jeszcze owsa troszeczkę, ale owiec to jest taki... Pożal się Boże za cenę taką.
No i mam nadzieję, że na wiosnę już będzie też nas... O ku... O ja... O matko, sąsiad, my na pewno tutaj jedziemy po ten nabytek.
E, chyba tutaj.
Sąsiad.
Widzę, czekaj, John Deere stoją, więc tak jak mówił, John Deere są. Deutz-Fahr też jest. Powiedział, że w takiej hali tutaj będzie, tutaj zaraz na wjeździe.
Ja cię chyca.
Że chyba w...
Ty tam, tam jest Ursus jeszcze.
O! Widzę, w garażu stoją.
Czekaj, coś tam widzę czerwonego.
Czekaj, ja tutaj chyba może nie będę wjeżdżał na razie.
Tak, czerwone szybkie. Nie, sąsiad, lepiej chodź tu, kurna, po prostu. Ja tu wjadę.
Czekaj, ja się zatrzymam.
Ja cię chyca, ty, sąsiad. Ale ja bym chciał takie gospodarstwo mieć, ty. Ja cię chyca, czekaj. Tam coś w środku stoi, ty. Ja nie wiem, co tam stoi w środku.
Pimpek! O Jezu!
Co?
Pimpek leciał, ja myślę, że ten mi zje, patrz. Myślę, że ja się boję tego Pimpka.
Gdzie Pimpek? Czekaj, ja muszę zgasić tego.
Chyba on.
Ja wysiadam. Gdzie, gdzie ten Pimpek? Ty, no Pimpka mają, ale... A ty, a właściciel to gdzie?
Ale ten kombajn. A no mówię, że mam po prostu wziąć, bo jest w jakiejś trasie.
Dobra, mówił, że gdzieś tam kurna są kamery chyba, tak? Ty, nawet, nawet flagę mają, patrz.
No właśnie mówię.
Na samej górze mają flagę Polski, ja cię chyca, ty.
No.
Czekaj, tu jakie, jakie John Deere. Ja cię chyca, a my takimi zdechlakami mamy kurna robić?
Ale
No ty teraz to wziąłeś, ty.
sąsiedzie, spokojnie, to tutaj. O, tutaj są!
O to to?
Jo, czekaj, chyba ma tu gdzieś światło.
Czekaj, tu chyba?
Gdzieś.
O, tu, czekaj. Jest światło?
O! O, jest!
Jest. Jo cię chyca. Czekaj, ja tego psa słyszę.
Nie ten, tylko ten dwa.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra. No, Pimpek. Nie, Pimpek, Pimpek, Pimpek się, Pimpek się kręci wokół własnej osi.
Ja bym nie podchodził.
Ty, ale John Deere'a, o tak se zostawiają? No dobra, no, życie. To już jaki John Deere.
Znaczy, dlaczego? E, bramy otwarte.
Ty, jaką turbinę chłop ma? Ty zobacz. Jo cię chyca.
O, się.
Jo cię chyca. Ty, ale sąsiad teraz żeś mi zaimponował, bo kurna Swynda i z Ursusa na Sejma i John Deere'a, no no, sąsiad, ty się burżuj.
Ej. Ja może... Sąsiad, powiem ci tak. On może pomyśli, że no, może ja udam, że niby tego mu zapłaciłem, że tego.
Nie, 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 sąsiad, to jest kurna warte z jakiejś pół bańki, ja to ja chcę mieć kurna kłopotu z tym gościem. Zabieraj kurna te ciągniki.
Dobra.
Czekaj.
Bierzemy tutaj tego majsterka. Op.
Sąsiad, chcia, <laughs> chciałeś kurna do John Deere'a, wsiadłeś do Sejma. Ty, gosociu.
Eee, nie wiem, jak do tego doszło, ale będzie dobrze.
Jakie dźwięki. Ty, on na pewno jest dobry, on oleju nie bierze.
Podobno nie.
<laughs> Podobno. No dobra, sąsiad, czekaj. No, jadymy, jadymy, chodź, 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 czekaj. Kurna. No, jeszcze, jeszcze, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, nie złamiesz się. Do tyłu!
Wiem, że się nie złamie.
Dawaj, do tyłu.
Dobra. O, i teraz wylecisz, czekaj. A ty masz na jazdę opuszczone, gdzie tam?
Nie, zaraz opuścim.
Teraz opuścim? Czekaj, bo to chyba gdzieś tam w środku.
Jo, tam w środku ma, no.
Jo, stój, koboryno!
Na komputer. Ale to sąsiad.
Ręczny, kurna. Opuszczają się? Nie. Na co się opuszcza?
Jo, no składają się powoli. No muszę się najpierw rozłożyć, no daj na dół.
No, nie wiem.
O, o, dobrze, już się rozłoży. O, idzie. I no byś do przodu podjechał.
Kurna, sąsiad. No, ile jeszcze?
O, loko. Prr.
Dobra. Ręczny zaciągnięty. O Jezu, jak tu wyje! Mój ty Boże, kochaniutki. Czekaj, sąsiad. Nie, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Nie, nie wiedziesz tak.
Tyłu.
Wyprostuj, wyprostuj, wyprostuj się. Ja cię chycę, jak to wyje.
A, ale dźwięki ładne mu.
Sąsiad, ja nie wiem, czy ta skrzynia to wytrzyma, twoje kurna.
Powiem ci tak, sąsiedzie, to ma dwieście kucy. Prawie.
Ja cię chycę. A ty kurna, żeś się fertkiem męczył. Dobra, idę po John Deere'a, bo ja też, też, żeby nie było, że nie pomagam dla sąsiada, to ja też kurna idę. A ten pimpek...
Ale sąsiedzie, wiesz co?
No.
Ten Jody mógł jechać być z przodu, bo wiesz. Tur.
To niby też coś tu pipczy, nie? O matko. Żeby dla sąsiada... Dobra, wyjeżdżamy powoli. Dobra. Ty, ale przodem czy tyłem?
No, no tyłem, bo chyba musimy tego. Wiesz co? Może niech John Deere wjedzie pierwszy jednak.
No to sąsiad.
Dobra, czekaj.
Pardon, pardon.
Na początku pomyli mi się ciągniki na początku, to wszystko temu wina.
No dobra, dobra. Mhm. Chciał wleźć, <laughs> chciał kurna do John Deere'a. Jezu, ale to wyje, nie no. Mordy, to ma takie dźwięki. Przodem, nie?
Jo, teraz przodem. Ten John Deere też ma ładne dźwięki.
Czekaj.
Ale tura do góry.
Ja wiem, tylko ja chcę, wiesz, wycentrować. Ale i tak do tyłu. Żeby nie było. Dobra, rewers działa. Sąsiad, ty mnie nawiguj tam, czy ja dobrze jadę, bo ja nie wiem.
Ładnie.
Matko Bosko! Kurna, sąsiad, jak ja się przez ciebie spierdzielę. Ty do lewej, do prawej. Mów mnie, kurna, sąsiad.
Jedź prosto, dobrze jest.
Ja pierdzielę. Sąsiad tyle wydał na te kurna nabytki, że teraz to się w strach wsiadać do tego. Jeszcze?
Jeszcze, jeszcze, salt!
Dobra, opuszczamy delikatnie.
Dokładnie. Jeszcze, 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 jeszcze dwa cynty. O! Luksus.
Dobra, ręczny zaciągam. Schodzimy. I właź kurna do Sejma. Ja cię będę nawigował. O cię chyca. Nie no, po prostu wymierzone, no widać kto tu parkował. <laughs> Nie no. Jezus, sąsiad, spokojnie. Do twojej prawej delikatnie. Ciut, ciut. No, no, no. Yy, czekaj! O, jeszcze, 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 jeszcze.
Spokojnie.
Stój! Jezu! Do tyłu! Stój! Haltuj. Dobra.
Jest.
Jest załadowany, dobra. Nie załamie się ta, ta laweta?
Dobra.
Chyba nie.
Nie, no patrz, nawet nie siadła.
Właśnie widzę. Zaspawane wszystko jak dyfer W trzy sześć.
Czekaj. Ja tutaj pasami spinam. O, jest.
Dobra, sąsiad, weź no tam podnoś. Jezu, stój! Haltuj!
A mój! Co ty mi tu na biegu żeś mi go zostawił? Pacanie ty.
Dobra, my się zbieramy. Nie no, zgasimy jeszcze światło. Poczekaj, poczekaj, bo tu po, po, porządek, kurna, trzeba zrobić.
Chyba tam to wyjadymy.
Weź tu się zawróć na tym uprawionym. Ale tak jeszcze chwilę popatrzymy. No nie no, tutaj sprzęt mają. Tu John Deere, tu John Deere, tu John Deere, tu John Deere, tu Deutz. Jasny gwint. Czekaj, może tam coś jeszcze mają. Tu kurna autosanki. Chyba, nie wiem. Chyba jo. Tam Ursus. Jaka łódka wielka, chłopie. Ja cię chyca. Nie no, taką, nie no, no ja stąd idę, bo mnie tu zaraz jasny szlak trafi. Za dużo tej dobroci. Sąsiad, co ty chcesz zrobić? Nie złamiesz się, nie złamiesz się. Stój, stój! O Jezu, powoli, jedź, jedź, jedź powoli.
Ja się nie złamię.
Powoli, powoli, do przodu.
Czekaj.
Wykontruj. Już, stój, do tyłu, już, już, już do tyłu. Kurna, sąsiad, byłeś dobrze złamany, tylko delikatnie do przodu. Powoli, powoli, powoli. Sąsiad, ty kurna zostawiłeś Sejma na ręcznym?
Jo.
On się poruszył. Powoli, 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 pff, powoli, jedź. Wyprostuj, wyprostuj, wyprostuj. Stój, stój, stój! Jas. Do przodu.
Dobra, widzę.
Do przodu. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. No, dobra, jedź, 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 teraz już jedź.
Czekaj, sąsiad, chwila.
Jedź.
Czekaj, sąsiad, chwila, czekaj, czekaj. O, teraz będzie mi łatwiej cofać.
Poczekaj, wolniej, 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 wolniej stój, bo zaraz w pimpka kojec z-, uderzysz. Teraz już wyjedziesz?
To mów tak.
Powoli.
Jo.
Dobra.
Czekaj, ja tu w- zobaczę, czy w bramie się kurna złamiesz. Nie no, dobra, złamiesz się. Pff, matko i córko, kur...
Luksus.
Dobra.
Dobra, jadymy.
Dobra, poczekaj, sąsiad na mnie, a nie...
Są,
No.
sąsiad krótką z tyłu działa, czy nie?
Golf działa jak najlepiej.
Ale kogut!
A, kogut, tak, działa. Czekaj, ja podjadę do ciebie. Ty, gdzie ty masz kogut?
No, na, na lawecie.
No, tak jakbyś... Tak jakby nie ma. Tak ci powiem, ktoś zajumał chyba. Aż wyjdź, zatrzymaj się i wyjdź. Zatrzymaj się i wyjdź. A nie, jest jakiś taki... Czekaj. To to? O taki mały wypierdek to kogut?
Jak jest, mrygo przecież.
Ty, gościu.
No.
To, to, to nie jest kogut. Jadź już.
Mrygo, mrygo.
No właśnie tak ledwo dojrzałem, że coś mrygo. Dobra, eskorta jedzie, wiadomo.
No właśnie o to chodzi.
No bo eskorta, kurna. Czym może być lepsza eskorta no, niż golfem? No tylko golfem, no chłopy. Także mam nadzieję, że teraz sąsiadowi będą ciągniki służyć, nie to co ten Fendt, kurna. A w ogóle z, w tym, z tym Fendtem to będziesz dalej współpracował w przyszłości, czy nie? O Jezu.
Nie wiem.
No.
Nie zamierzam.
O, no i takie podejście to ja rozumiem. No jadź.
Aktualnie, aktualnie mam tego Sejma i John Deere'a starsze ciągniki. Chyba nie będę brał już nic nowszego, tylko będę się na razie w tych starych obracał. Chociaż najpewniej nie będę zmieniał ciągników przez najbliższe, bo teraz to, ile bym się teraz te ciągniki wydał, to Matko Bosko.
No to tak. To. No parę sezonów ładnych, nie? No bo musisz mimo wszystko to odrobić.
Jo.
Nie no, ale powiem, powiem ci sąsiad, z tym Sejmem, nie wiem, czy lepszy ciągnik będziesz miał.
Muszę
I ten John Deere do tura, no to pff, zobaczymy, co ja znajdę, bo znając życie, to ja będę miał, no nie wiem, no może coś zagranicznego, może coś polskiego, nikt nie wie. Zależy, jak budżet będzie yy, u mnie w jak, jak, i jak u mnie w portfelu będą pieniądze stały. Także taki trochę no będzie Lipton, ale zobaczymy.
Uwaga, bo tutaj...
Najwyżej jaki kredyt wezmę u sąsiada na żydowski procent i tyle. O ciechyca, dobra, sąsiad hamuje, bo tam ma, masz, masz, masz stopa.
Czekaj, teraz tutaj. Jest to.
Dobra.
Jest to.
My sobie zobaczymy. Czekaj, ta mordy. Dobra, z jedynki ruszymy, bo to... Dobra, lecimy. Bo to normalnie, tu nigdy nic nie wiadomo. Jak mimo, że masz stop, to i tak reszta leci. Także e, mordy, my będziemy pewnie się słyszeć już na Woli.
Chyba że bateria mi starczy. Aha, dobra. Już, już ja widzę, że bateria mi się kończy. Także mordy. E, testy nowych nabytków będą w następnym odcinku. A my wam bardzo serdecznie dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało, że zostawicie łapkę w górę. No i trzymajcie się do następnego. Siema!
Cześć!